Dąbrowa najpiękniejszą wsią opolską. Sołectwo zwyciężyło w konkursie województwa opolskiego, zdobywając nagrodę w wysokości szesnastu tysięcy złotych.
Dąbrowa jest miejscem przepięknym. Wszystkich serdecznie zapraszam oczywiście do nas, żeby ujrzeli to, co, ma, to, co mieliśmy do pokazania komisji. Bardzo duże wyróżnienie dla nas. Jak coś robimy, to po prostu robimy wszyscy. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować Radzie Sołeckiej, wszystkim organizacjom, które współdziałają ze mną, sołtysem i z Radą Sołecką. Prawda, wszyscy się bardzo angażujemy i, i naprawdę współpraca jest bardzo, bardzo ścisła. Wieś jest po to, żeby na niej odpoczywać.
Dąbrowa to przykład dynamicznie rozwijającej się miejscowości. W konkursie brane były pod uwagę między innymi rozwój i zmiany, jakie nastąpiły we wsi w ostatnich latach.
W pięknej wsi oceniamy wiele kryteriów, między innymi współdziałanie różnych organizacji razem, współpracę mieszkańców, zaangażowanie tych mieszkańców, dbałość o piękno, zwrócenie uwagi na bioróżnorodność, na przyrodę, na zabytki kultury materialnej, niematerialnej, więc tych kryteriów jest dosyć dużo i nie jest to takie proste. W tym roku również dodatkowe kryterium wykorzystania dziedzictwa kulinarnego, czyli promocji własnych produktów kulinarnych.
Sołectwo Dąbrowa okazało się wielkim zaskoczeniem dla nas, zwłaszcza w kontekście ilości zrealizowanych projektów, zwłaszcza w kontekście umiejętności współpracy różnych organizacji, bowiem to jest na wsi najważniejsze. Ta umiejętność współpracy podmiotów, organizacji, Rady Sołeckiej, sołtysa, stowarzyszeń, wędkarzy O S P. To jest klucz całego rozwoju sołectwa i to bardzo pięknie w Dąbrowej się e, pojawia.
W ostatnim czasie realizowanych było wiele projektów. Wieś pięknieje, a nagroda to motywacja do dalszej pracy na rzecz mieszkańców.
Miejscowość Dąbrowa przechodzi czas prosperity. To, to jest ogromny progres, nie tylko w, w samej miejscowości, która dotychczas nie miała świetlicy nawet wiejskiej. W tej chwili jest tam klub seniora, mamy świetlicę, mamy prężnie działający klub sportowy, mamy skatepark, rolkowisko, jest przedszkole, jest Uniwersytet Opolski, piękny obiekt zamkowy, dwadzieścia jeden hektarów parku zabytkowego, są aleje dębowe, jest aleja zielona, w której były sadzone czterdzieści dębów na czterdziestolecie gminy. Mamy czym się chwalić, a przede wszystkim kapitał ludzki. To jest motor, który pcha nas do przodu.
To jest zaleta właśnie opolskiej wsi. My się z tego cieszymy, że ta dbałość o walory otoczenia, dbałość o własne domostwa, o to, aby wieś stała się atrakcyjna, powoduje, że ta wieś znajduje coraz to więcej, większe zainteresowanie także wśród mieszkańców miast. Osobiście jestem mieszkańcem wioski i ogromnie się z tego cieszę.
Dąbrowa zaprezentowała się jako miejscowość zgrana i aktywna społecznie. Wspólne starania pani sołtys, mieszkańców i wójt gminy Dąbrowa zaowocowały nagrodą, o którą biło się piętnaście sołectw.
Dwudziesta druga edycja konkursu, który jest strasznie ważny dla odnowy wsi i dla wsi w ogóle, dlatego że to jest taka z jednej strony wizytówka, ale jednocześnie buduje się konsekwentnie taka baza wzorców.
i projektów, i miejscowości wsi, na które pozostałe mogą się orientować.
Dąbrowa to jest wieś, w której jak w soczewce skupiły się te pomysły czy te cele programu Odnowy Wsi, a więc współpraca mieszkańców, współpraca organizacji. To jest kwestia bioróżnorodności, bo to jest ważny element.
Rozdanie nagród zorganizowano w Kadłubie, miejscowości, która w dwa tysiące siedemnastym roku uzyskała tytuł Wsi Dwudziestolecia Programu Rozwoju Odnowy Wsi.